This is it, Marines! Let's get 'em!
Hej, z tej strony o pięć Cypek. <laughs> Eee, sorry, przepraszam was. Yy, nagrywaliśmy wczoraj, ale niestety była przerwa. I nagrywamy następnego dnia. No, co tu znaleźliśmy? Znaleźliśmy super yy, broń, Demon Siege. trzydzieści sześć yy, magicznych obrażeń. Wygląda to tak. Jest naprawdę bardzo fajny. Eee, co my tutaj robimy? Kopiemy więcej Hellstone'a. Wykopałem już dużo obsydianu. E, takie wielkie jeziorko z podziemi sprowadziłem. Nie tutaj, trochę wyżej, ale też było takie duże jezioro lawy. Uuu, uuu, uuu. <laughs> Super to jest. Okej, idziemy dalej. Szukamy teraz y, Hellstone'a więcej. Takich większych złóż, bo mamy bomby i tak pomyślałem, żeby sobie że bombami trochę.
A jest to byłem
Ojej, życie. Ja.
Ej, to co z tym serwerem na Hamachi?
No Hamachi, możesz nie komentować, bo to jest siara trochę. O, voodoo. Voodoo Demon i z niego dropi nam... O cholera! Ale się przestraszyłem. Yy, Voodoo Demon upuścił nam drugą lalkę voodoo. Co to oznacza? Że jak wrzucimy ją do lawy, przywołam, przywołamy ścianę mięsa. Wall of Flesh. Yy, zabiję go prawie nad lawą, co by było smutne. Co nie, Maciek?
No.
Guide Voodoo Doll. Jak ją założymy do ekwipunku, możemy spokojnie zadawać obrażenia yy, temu guide'owi. Ej, mało mam tego Hellstone'a.
Bo masz złamać.
Okej. To my... Ja. Yy, ogarniemy się troszeczkę. Przyda się drugi. Wow. Okej. Dzięki. Ty, coraz bardziej w dupę dostaję. Hej, hej, witam wszystkich z powrotem. Mm, jak widzicie, jest tutaj napis A Goblin Army is approaching from the east. Armia goblin, goblinów atakuje z wschodu. Wschodu. Wschód to jest w stronę naszego zakopanego pod wodą meteorytu. Dobra, yy, zróbmy szybki bilans. Mamy dwa takie tabu. <laughs> Tabu. Ej, będziesz miał tego lepszego. dziesięć procent speeda i dziesięć procent knockbacka i plus siedem procent mana cost.
No, Demon Sage.
A, to...
Nie wiem, czy wam pokazywaliśmy. Chyba wam pokazywaliśmy. Nie wiem, w każdym razie mamy sto czterdzieści trzy Hellstone'a i... No nie wiem, tyle. Mamy trzy Guide Voodoo Doll. Okej, spadamy na górę. Szybko zrobimy sobie Hellstone'ową zbroję. Armia goblinów atakuje. Okej, jest dzień, więc y, to nam sprzyja.
No ale może się tak długo tłuc, aż będzie po prostu noc.
Tak?
Bo ich jest naprawdę sporo. Kiedy myślisz, że to koniec jednak.
Smutny jestem. Bierzemy Ash Block, wywalamy, spadamy na dół, robimy sobie coś. Goblin Army, jest naprawdę ich dużo, co?
A no, sporo właśnie. Czasami one się gubią, idziesz do podziemi i nie jest taki wiesz, hard. No właśnie. Tak.
pięć, czterdzieści, okej. Jeszcze nam starczy na jedno.
Opa, jak się raz.
Dobra, spokojnie, nie komentuj, co tam się dzieje. Mamy czterdzieści jeden Hellstone Bar. Kurna, atakują już. Flety. What the fuck? O, więcej ich stara nie miała. Miałeś rację, mogę jej tłuc do... <laughs> Goblin Army has arrived! What the fuck, fiuty. No rzeczywiście jest z nimi problem. Kurna! Wlazły mi do, na chatę. Wiem, co z nimi zrobię. <laughs> Oh yeah.
No, moje różne kole, chyba to tam.
Niezłe itemki lutują, można powiedzieć. Uuu. Hellstone'owy pik. Ale zrobimy sobie chestplate.
Też będę musiał sobie wstać demon małpy, bo ja się nie
Mm, idę sobie go sprzedać.
F. Partyjkę
A właśnie, znaleźliśmy dwa hearthstone'y w piekle jeszcze.
Nie.
Obsidian Skull. Ile, za, po ile chodzi Obsidian Skull?
No pięćdziesiąt.
cztery. pięćdziesiąt cztery jest zwykły. Spiky Ball nam dropią.
Ostatnio na siebie one tam słabe.
Tak? No co ich tak mało?
No.
No już, skończyły się.
Bo zrobić po prostu te.
No co, tak szybko? Nie, myślę, że jest ich więcej. Gdzieś. Hmm, ciekawy. Ciekawy odcinek, w ogóle tak się fajnie złożyło. Już miałem dość siedzenia w piekle. Ale coś czuję, że to jeszcze nie jest koniec. Kill the world. For you and for me and the entire human race. Oh, come on. Co jest? Tak szybko już uciekacie? Już się boicie? Pokażemy wam moją... O, tu jesteście. Złodziejskie śmiecie. O kurna, tam jest ich dużo.
No najgorsze są magiki, bo one potrafią się pod ziemię schować.
No właśnie tutaj widzę łucznika pod ziemią.
Kiedyś nie było, kiedy ja pierwszy raz miałem atak goblinów.
O kurna, już lecą.
Które wydrapiały mi rakiety rakietowe łucznika. Działają na magię.
Kurna, magia.
Nie zbierałem jeden dole i wysłałem tam jedną bombę, więc tak miałem fajnie, że kasę naraz.
A dużo kasy widzę dropią.
No, to jest najgorsze magii. Raz zbierałem.
Mówiłem. No coś czuję, że to się szybko nie skończy. Złodzieje, co mi robią złodzieje?
Zainstalować wiatraczek.
Po prostu zagada pierwszym komputerem do
Fajne te Goblin Army. Taka jest zabawa z nimi. Może przyspieszymy troszeczkę. Dobrze, myślę, że to jest dobry pomysł, bo tłuc, jak Maciek powiedział, można się z nim cały dzień. Już rozwalimy tylko tą falę. Jakby. Goblin Army has been defeated. To chyba na tyle. To tak, to o to chodzi, tak? O to chodzi, suki. Okej, takie jakieś niedobitki jeszcze. Dobra, tam jeszcze jednego pod ziemią widziałem. Tutaj, złodziejaszek mały. Dobra, super. Podoba mi się to. Kawalka. Oczywiście strasznie dużo golda, siedem golda. Może być. Nie jest to jakieś... O, więcej spike ballu. Teraz y, możemy pod ziemią spotkać ich wodza. Kim on był dla nich?
Y, Jest takim jakby skorumpowanym goblinem, który w rzeczywistości dobry.
Fajne te Goblin Army, podoba mi się. Chcę jeszcze, jeszcze więcej. Bo fajna była z nimi ta rywalizacja, że to nie było takie kurna tłuczenie się bez kurna żadnego tego sensu. Tylko to było naprawdę fajne. Fajne i mm, niezłe luty. Może coś ciekawszego znaleźliśmy.
Właśnie.
Kurczę, może coś zlutowały fajnego, a ja tego nie zauważyłem.
Możliwe. Teraz się nie
Dobrze. Mm. Wiesz co, ja chyba się tam wybiorę. Mm, quick stack, Voodoo Doll lepiej zostawię. Iron Bar zostawię. To jest mój prywatny chest. Um, to damy Ćkowi.
Czy, czy ja jestem uciekł? Jak taki skorumpowany?
Ciek. Jesteś ciek.
Jesteś ście-, ściek. Kurczę, super, super, bardzo mi się to podoba. Jak mi na chatę wjechały. Okej, plany na przyszły odcinek. Mam bardzo fajny pomysł. Yy, przed tym jak zabijemy ścianę mięsa, Wall of Flesh, yy, zrobimy sobie domek, fortecę, yy, zamek na, na latającej wyspie nad naszym domem, yy, ponieważ mm, mieszkanie na yy, halowej ziemi albo skorumpowanej ziemi jest yy, trudne.
Nie jest takie piękne jak Mars.
Ale smutne, jak wychodzisz z domu i widzisz kurna coś tam, a tak to masz taką magiczną, latającą wyspę. Właśnie ja uwielbiam takie rzeczy w niektórych oczywiście grach, nie? Yy, już Skyrim, jakieś takie inne, to już nie. Ale takie magiczne, takie fantastyczne, fajne rzeczy, naprawdę. Takie niecodzienne. To cenię w grach, naprawdę. Mm. No, szukamy, szukamy i nic nie widzę jak na razie. No grzybka, przesko-, przeskoczę go. Żel. Tego też nie szukam. I kolejnego grzybka, to chyba nie... To chyba tutaj walczyliśmy, a jednak, y, nie mamy nic ciekawego. Pod ziemią jakieś niedobitki? Nie. A w piekle mogę spotkać tego goma, tego skorumpowanego goblina?
Tak. Tylko że pod ziemią.
Okej.
Kamień.
Mhm, dobrze. Mm, w takim razie Meteorite Bar sobie weźmiemy, zrobimy sobie Iron Bar. Eee, co ja chcę zrobić z tego Iron Bara? Chcę zrobić bucket. I chcę zobaczyć, ile się mieści do tego bucketa. Mniej więcej.
Ty już.
My mamy sto dwadzieścia.
To ja mam więcej.
Mało. Leci wody z tego bucketa. Smutny jestem z tego powodu. No cóż, może farmę obsydianu zaplanujemy na któryś z następnych odcinków. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. A tymczasem wybierz-, wybiorę się jeszcze do piekła zdobyć... Mm. Hmm. Czekaj, zaraz zobaczymy. Wszystko sobie, ile potrzebujemy dokładnie. O. Ale fajnie. Hell Flame Rank. Super. O. Blaster. Handgun. Ciekawe. Okej. trzydzieści sztuk. Czyli potrzebujemy jeszcze dwadzieścia cztery. Czyli dwadzieścia cztery to jest... Um, dwadzieścia cztery razy cztery, kurde, już nie chce mi się tak liczyć, wezmę sobie na szybko kalkulatorkiem. dwadzieścia cztery razy cztery, mamy dziewięćdziesiąt sześć, musimy zrobić jeszcze dziewięćdziesiąt sześć. Hmm. Zebraliśmy... E, trosz... Zebrałem. Ja zebrałem, przepraszam sobie. W następnym odcinku będzie już multi, więc będzie super. Zostawiliśmy tutaj zbroję dla Ćka i jakieś e, mm, wartościowe itemy, które mogą nam, mu się przydać. Bez cheatów oczywiście zostawiamy sobie, zamiast je sprzedawać, zostawiamy koledze, który niedługo wejdzie na multi. <laughs> Okej, zebraliśmy e, więcej Hellstone'a, zrobiliśmy sobie troszeczkę więcej, mam nadzieję, że starczy mi na kill off jeszcze. Ale o tym zaraz się przekonamy. Mm, spodenki jest, starczy nam na kill off. Eee, to możemy sprzedać. I teraz Great Sword. Sword. Robimy kill off. Kill off demoniczny będzie dla ciebie. Super, super. Co nam daje cały set? Yy, siedemnaście procent ekstra mm, obrażenia wręcz. Okej. Yy, tutaj posprzedajemy jakieś niepotrzebne nam itemki. Yy, to może nam się przydać w przyszłości. Yy, Guide Voodoo Doll to zostawimy. Żel, żelu mamy dużo. Mm, to wziąłem jednak bez sensu. Dla Ćka mamy cały tam set. A, co tu jeszcze? Z obsydianu zrobimy sobie czaszki. No i to, to by było na tyle.
Jak, jak fabrykę obsydianu, bo ja wiem dokładnie jak.
Ja też wiem jak.
Ale ja mam swój projekt yy, serwer. Więc poradzę fajną. U siebie, u ciebie na prywatnym
Mm, <laughs> Quick stack. Okej, kasiorki mamy trzydzieści jeden golda. trzydzieści jeden i pół. Tak właściwie. Mm, możemy posprzedawać jeszcze... Co to, co robi Fire's Bloom, ten kwiatek z, net, z e, tego?
kami, które się odbijają.
Nie strzela.
Masz mapy.
Mam, mamy crafting. Może coś można z nich skraftować? Można. Obsidian Skin Potion i Gravitation Potion.
A, Fire Bloom, ja myślałem, że to kwiatek, a to jest zielsko jakieś te.
Nie.
Się robi nowe.
Miksturki. Gravitation Potion. A jak, jak to się robi?
Fire Rose.
No. Okej, mamy dużo obsydianu. Zostawić czy zrobić z niego czaszki? Albo z połowy czaszek, albo co? Co o tym myślisz?
Nie, nie, to, to, to.
Tak. dwadzieścia, a ile? Dobra, zostawimy sobie. Yeah. Teraz wybierzemy się na... na tego. Skeletona. Czym prędzej. Zanim nam się... O fuck. Było blisko. Skeleton, skeleton, skeleton najwyżej nas zabije. Ale damy radę. <laughs> Najwyżej nas zabije, ale damy radę. Okej. Przydadzą się też Fallen Stare. Fallen Stary, Fallen Star, coś tam. Przejdziemy przez korupcję. Spadaj. O, Orb of Light, to jest dobre. Teraz. Kurczę, słabo widzę. Kolejny Fallen Star. To jest dobra wiadomość, ale tutaj już. O, fuck. Już w dupie z tym. E, Okej, oprócz tego, co tam widzieliście, zebrałem jeszcze kolejnego e, Hearthstone'a. Life Crystal, sorry. Kurna, więcej ich stara nie miała. Ale to. Dawaj. <laughs> Kurde, smę smęcimy trochę. Smęcimy, nowe słowo. Kurczę, nic nie widzę.
Chcielibyśmy powiedzieć,
No komentuj. Coś tam gadaj. Przechwalaj się swoją wiedzą. Po pokaż nam, co wiesz. Powiedz jakąś ciekawostkę, <laughs> nie wiem.
ja zjeżdżam do podziemi i tak grosz.
Cokolwiek.
Jest tak dużo, że żaden ludzki tego nie
Okej, spróbujemy jeszcze rozwalić.
Bo wiadomo, że
Nie, nie uda się już skeletona rozwalić. Noc za szybko idzie. Okej, poczekamy na kolejny dzień i wybierzemy się tam z powrotem. O, a co to?
jaj.
Obsydian wyrzuciłem przez przypadek. Dom, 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 dom. Ha, jest noc. Jest noc i jest nasz skeleton. To jest... To jest on. Okej. Okay. Uh. Hmm, dobra. Okej, próbujemy.
O. Ciśniemy, ciśniemy. Uwaga. Kontynuujemy atak magią. Krwawi. Ha. Ręka mu już odpadła, widzę. O, jeszcze tylko osiemset życia. Uda się, ja to czuję. Uda się, mamy w końcu dużo życia. O, jestem hardcorem. Ciągniesz, ciągniesz jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. O, you can do it, you can do it, ja to czuję. A nie ty.
Dawaj,
<laughs> Oh yeah, skeleton has been defeated. Oh yeah. Co nam to daje? Oprócz kilku sztuk golda e, i no i kilku potek, daje nam dostęp do wejścia do dungeona, który będzie tematem kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Narka. Pożegnaj się jeszcze. Ciek. Ciek. Dziękujemy. Narka.